Cześć, z tej strony Maestro, słuchacie stacji R P G i jeśli włączyliście nas szukając er pe gowego mięsa, to dobrze trafiliście. Nasze przydatniki growe mają służyć bezpośrednim wsparciem dla prowadzących sesje. Rzadko zajmujemy się rozważaniami teoretycznymi. Dziś również kilka pomysłów, jak utrudnić życie postaciom i tym samym uatrakcyjnić zabawę uczestnikom gry. Będą wtręty, przerywniki, komplikacje i spotkania na drodze poszukiwaczy przygód w szeroko rozumianej konwencji fantasy. Zaczynajmy. Drużyna natyka się na rzadko uczęszczanym bocznym trakcie na prosty dwukołowy wóz ciągnięty przez muła, pęknięte koło, przy którym klnie dwóch mężczyzn i przechył, który prawdopodobnie spowodował, że część ładunku zsunęła się na ziemię. A ładunek jest upiorny. To kilka ludzkich zwłok w różnym stanie rozkładu. Poupychano je w brudnych, postrzępionych workach i przykryto plandeką, ale na skutek upadku przechyłu materiał większości worków pękł, ukazując okropną zawartość. Jeśli bohaterowie wcześniej zachowają się na drodze głośno, dwóch mężczyzn postara się jakoś poupychać gnijące ciała, przykryć je szczelniej plandeką. Nie zamaskują jednak potwornego odoru, który otoczył wóz. Reakcją na zainteresowanie bohaterów będzie kłamstwo o ofiarach zarazy wywożonych z dala od ludzkich osad. Chociaż drużyna na pewno słyszałaby o pladze w okolicy. Nic takiego nie miało miejsca. Jeśli to zdanie nie wystraszy bohaterów, obaj mężczyźni zaczną nagle uciekać, gdzie pieprz rośnie. Ze złapanych będzie można wydusić, że wieźli zwłoki dla pewnego szlachcica w niedalekim dworzyszczu. A jeśli porywacze ciał zdołają uciec, na drodze zostaną bezimienne ludzkie trupy. Co zrobi z nimi drużyna? Pogrzebie? Spali? Być może chwilę później nadjedzie traktem oddział zbrojnych, tropiących porywaczy zwłok. Drużyna będzie musiała gęsto się tłumaczyć, jeśli oczywiście dostanie na to szansę. Zbrojni nic nie wiedzą o żadnym dworze w okolicy, mają to za kłamstwo. Praworządni bohaterowie graczy mogą sami sprawdzić ten trop, bo rzeczywiście coś jest na rzeczy. Nekromanta, eksperymenty. Dalej to wasza już głowa. Koncept drugi. Kiedy nadejdzie ostra zima, a drużyna uparcie przemierza wciąż niebezpieczne szlaki, zafundujmy im przygodę na zamarzniętym jeziorze. W pewnym momencie na drodze wędrówki bohaterów pojawią się przewa- przeważający przeciwnicy, potwory, bandyci, orki, inkwizytorzy. Jedyną szansą będzie ucieczka do lasu.
Taktyczny odwrót, ale żeby tam dotrzeć, należy pokonać przykrytą śniegiem łąkę. Tak przynajmniej można pomyśleć, dopóki pod stopami lub końskimi kopytami nie zatrzeszczy delikatny lód przykryty warstwą śniegu. Trzeba zwolnić, rozproszyć się, może zejść z koni, może paść plackiem i nie dać się powystrzelać z brzegu. Chyba że napastnicy w ferworze walki wpadną na zamarznięte jezioro za drużyną. Czemu nie? Wówczas wielu z nich się potopi, a pęknięcia w lodzie zaczną się poszerzać. Wszystko będzie trzeszczeć. Reszta przeciwników zapewne okrąży jezioro ostrożniej. Drużyna może znaleźć się w tarapatach. To dosyć brudna sztuczka, więc należy się zastanowić, czy bohaterowie mają szansę wyjść cało z takiej opresji. Może zawczasu domyślą się obecności lodu pod cienką warstwą śniegu. Może wykorzystają zamarznięte jezioro, by taktycznie pokonać przeważającego, liczebnie, być może cięższego wroga. Powinni dostać taką szansę. A dalej niech rozstrzygnie ich wyobraźnia i kostuchy. Koncept trzeci. Wędrując w poszukiwaniu kolejnych przygód, drużyna bohaterów dostrzega na horyzoncie słup dymu. Po przybyciu na miejsce okaże się, że dym dobiega z dopalającej się już karczmy albo spichrza, stojącego w centrum niewielkiej wioski. Wycieńczeni, brudni mieszkańcy przez kilka godzin robili wszystko, by ogień nie przeniósł się na inne chaty. I udało im się. Okaże się, że przyczyną pożaru była walka błędnego rycerza albo innego samotnego i szlachetnego wojownika, może w typie Wiedźmina, z bestią od jakiegoś czasu nękającego tą okolicę. Bohaterowie graczy mogli usłyszeć już wcześniej mało konkretne pogłoski o potworze lub potworach, bez informacji opisujących istotę. Według zmęczonych wieśniaków rycerz, bohater zagnał bestię do środka budynku, przez chwilę nic się nie działo, aż nagle jedna ze ścian eksplodowała. Po stosownej chwili, kiedy zlęknieni i pochowani w domach chłopi odważyli się z nich wyjść, dostrzegli w ruinach szybko rozprzestrzeniający się ogień. Rycerz nie opuścił płonącego budynku, najwyraźniej tam zginął. Co do potwora, to wieśniacy nie są pewni. Poinformują drużynę, że bestia jest niewidzialna i dlatego nikt nie jest, nikt z miejscowych nie wie na pewno, czy stwór wybiegł, opuścił yy, karczmę płonącą, czy też nie. Błędny rycerz miał chyba jakowe magiczne wsparcie, jeśli tak dobrze radził sobie z potworem, przynajmniej na początku walki, z potworem niewidzialnym. Równie dobrze, równie możliwe jest, że bestia roztrzaskała ścianę i zbiegła w końcowej fazie starcia.
Być może to wszystko zachęci bohaterów do eksploracji zgliszczy. Jeśli nie, to może pod wieczór lub nocą, jeśli będą, będą tu spali, któryś z nich dostrzeże w spalonym budynku coś, co jednostajnie się świeci i nie wygląda to na dogasające zgliszcza. Pomiędzy zwęglonymi wciąż gorącymi resztkami spalonego, spalonej budowli będzie można znaleźć sczerniałe kości rycerza w jego niemal stopionej zbroi. Co dziwne, leżąca obok pochwa miecza, dosyć prosty drewniano-metalowy przedmiot pokryty kilkoma runami, w żaden sposób nie ucierpiała od ognia, temperatury. Jednak prawdziwe zdziwienie wywoła wciąż rozgrzany do białości, może niebieskawo lśniący, wbity pod kątem w upieczoną ziemię miecz. To on roztacza blask, który będzie rzucał się w oczy nocą. Głownia jest pomarańczowa, jakby wyjęta wprost z kowalskiego mieca, pieca, ale rękojeść ma bardziej błękitny kolor i letnią temperaturę. Magia jak nic. Rzeczywiście, magia. Miecz można bezpiecznie wyciągnąć z ziemi. Jakoś pewnie w czasie walki broń rycerza musiała się wbić w drewnianą podłogę lub jakiś stołek i przepalić do gruntu, po drodze może podpalając otoczenie. Można ten miecz więc swobodnie dobyć za rękojeść i schować do pochwy, do pochwy, która też jest magiczna, całkowicie zabezpiecza noszącego oręż przed temperaturą ostrza broni. Dla wtajemniczonych miecz nosi imię Żar i jest produktem krasnoludów, dżinów albo innej pasującej do świata rasy, kultury. Jeśli rycerz miał przy sobie jeszcze jakieś magiczne artefakty, może zasłonę w przyłbicy, pozwalającą widzieć niewidzialną bestię, to te musiały ulec ogniu. No i kiedy bohaterowie zostali obdarowani magiczną bronią, pora na ich rewanż. Wieśniacy poproszą o pomoc w pokonaniu niewidzialnej bestii, która nad ranem może dać znowu o sobie znać. Zaoferują nagrodę. Okaże się nią ukryty przez tutejszych rumak rycerza i jego ekwipunek. A jak to nie pomoże, to potwór wróci do, do wioski w obecności bohaterów. Może być ranny, więc największe szanse drużyna będzie miała, jeśli nie zwlekając, ruszy tropem niewidzialnej istoty. To, ta rana stwora może dotyczyć starcia z rycerzem. Może być tak, że okaże się, że stworzenie jest ciężkie i duże i zostawia ślady, wyraźne ślady i dziwaczne.
Na przykład w formie widzialnej, zielonkawej, fluorescencyjnej juchy, bądź odciśniętych w ziemi, odciśniętego w ziemi tropu, prowadzącego przez pola i pastwiska do rzeczki, a potem do lasu. Zraniona przez rycerza magicznym mieczem, żar zwykle kauteryzuje zadane rany, ale w tym przypadku zadziałał inaczej. A więc zraniona tym, tym mieczem magiczna bestia, może jakiś rodzaj jabbersmoka, powoli dochodzi do siebie. Regeneruje się oczywiście. Może sapać gdzieś w gąszczu. Jest niewidzialna, więc kiedy, jeśli wydostanie się na otwartą przestrzeń, będzie ekstremalnie niebezpiecznym przeciwnikiem. Nieznane rozmiary, wielkość, szybkość, forma, nieznana broń naturalna. Być może bohaterowie zastawią na nią w jakiś sposób pułapkę. Wpadną jakiś pomysł z workiem mąki lub inny, yy, inny sposób oznaczenia cielska potwora. Może zwabią go w pułapkę. Tak czy inaczej bestia, bestii ima się tylko magiczny oręż i czary, więc żar i wszelkie pomysły się przydadzą. Z mieczem trzeba uważać. Ostrze ma bardzo wysoką temperaturę. Przyda się do rozpalenia ogniska, smażenia mięsa czy, czy jajek e, gotowania lub po prostu do ogrzania się. Jeśli jest dziełem krasnoludów, to metal może rozgrzewać się jeszcze bardziej, aż do białości, kiedy w pobliżu są jakieś goblinoidy. Wszak to klasyka. Po pokonaniu bestii czas na nagrodę dla od wieśniaków. W wiosce może się zjawić właściciel sioła, który wreszcie pofatygował się pomóc poddanym. I on pogratuluje bohaterom sukcesu i może poprosi o oddanie magicznego oręża, który miał przy sobie zabity rycerz, jego kuzyn. Stąd wiedza o tym spóźnionym arystokracie, wiedza o orężu. Tak też niektóre przygody mogą się kończyć. Koncept czwarty. Kolejna karczma na niekończącej się drodze poszukiwaczy przygód. Kolejny oberżysta w poplamionym fartuchu z czarnymi, gnijącymi pieńkami zębów, polerujący kufle do piwa. Kolejni nudni współlokatorzy ciasnej izby jadalnej czy sypialnej. Chociaż nie, tym razem bohaterowie poznają wędrownego handlarza, bardzo gadatliwego, chwalącego się niezwykłym towarem, dwoma wielkimi niemal jak hełm jajami o żyłkowanych, segmentowych ściankach. Handlarz wyzna, że znalazł je na gościńcu u umierającego, pokrytego bąblami wędrowca, który zajeździł na śmierć swego również rannego konia. Umierający bełkotał coś niezrozumiale, ale na pewno nie miałby nic przeciwko, żeby uczciwy człowiek wziął w posiadanie takie dwa cudeńka, prawda?
W nocy, kiedy handlarz i bohaterowie będą smacznie spali, całą karczmę budzi potężny łomot, huk i syczenie. Z sufitu leci pył i kurz, wszystko drży. Coś z siłą tarana wyłamie drzwi wejściowe budynku i dostanie się, czy spróbuje się dostać do głównej izby, siejąc chaos. Potwór, a właściwie dwa potwory, bo drugi wspina się na dach, zdzierając szponami gont czy inną dachówkę, zieją jakimś żółtym, żrącym oparem, coś jak iperyt, gaz musztardowy, czy coś podobnego, i hałaśliwie niuchają. Czymkolwiek są bezimienne bestie, są wściekłe i czegoś szukają. Lepiej, żeby bohaterowie szybko zrozumieli czego, bo zabicie maszkar jest niemal niemożliwe, albo powiedzmy bardzo trudne. Gruba, łuskowata skóra, zamieszanie, a gaz, gaz, którym zieją, jest silnie toksyczny. No chyba nie trzeba dodawać, dodawać czego zagniewani rodzice, wściekli rodzice szukają. To oczywiste. Koncept ostatni. Miasto, deszczowy wieczór, przepełniony karczmy. Bohaterowie są odsyłani z jednej gospody do drugiej. W końcu ktoś poleci im przybytek w ustronnym zaułku. Gospodarz zaniedbany, ale barczysty, krzepki człek wpuści drużynę, potwierdzając, że owszem, miejsce jest, a jadło i napitek przednie. Spróbujcie sami. Gości innych akurat nie ma i nie będzie. On nie lubi zgiełku, służby nie ma. Karczma jest mała, ale czysta. Widać świeżo zamieciona, wyszorowana. Lekki zapaszek kiszonej kapusty jest stłumiony wiechciami suszonych ziół, wiszących u powały. W jadalni są tylko dwa niewielkie stoły na drewnianej podłodze. Czas na kolację. Bohaterowie dostaną jeść i pić. Dużo i całkiem smacznie. Są zmęczeni całym dniem, zapewne, na mieście. Opadnie ich zmęczenie. To zmęczenie opadnie ich dosyć szybko. W pewnym momencie spod drugiego stołu, spod podłogi usłyszeć można hałas. Stukanie, drapanie jakby jakieś zwierzę? Gospodarz zapytany, lub nie, bo może sam zacznie mówić, o to przyczynę tych dźwięków zacznie ospale wyjaśniać. A, to mamusia, widać, obudziła się. Pewnikiem przez was za, gło- za głośno jesteście. Denerwujecie ją. W podłodze jest słabo widoczna klapa blokowana przez stół i ławę i ta klapa zaczyna po chwili dygotać, podskakiwać, trzaskać. Bohaterowie poczują się dziwnie ociężali, kręci im się w głowach, a gospodarz wciąż flegmatycznie, jakby nigdy nic, mówi: cichaj, ma- mamuś, cichaj. Ha, pewnie jest głodna, muszę ją nakarmić spokojnie, to nie będzie bolało, po prostu zaśniecie. W potrawce nie było nic czuć, prawda? No, nabieram w tym wprawy. Dobrze, kucharze.
Mam to po matuli. No już, już ludzie, cicho, sza. Nie róbcie zgiełku, ale z was wielkie chłopy. Będę musiał porcjować i wrzucać matuli w, po kawałkach. A potem znów mycie tego wszystkiego, ech. Ale to przecież matka, prawda? No co mam robić? W piwnicy rzeczywiście znajduje się uwiązana na mocnej, ale czy wystarczająco mocnej smyczy matka gospodarza, właściwie to, co z niej zostało. Jest szalona, opętana, zmutowana, może to ożywiony trup, a może coś zupełnie innego, a gospodarzowi tylko się wydaje, że to jego matula. Szczegóły zależą od ciebie. Bohaterowie gracze oczywiście muszą mieć szansę, żeby coś zrobić z tym swoim otumanieniem i substancją, która była zawarta w jadle. Być może zorientują się wcześniej, że coś dziwnego jest w smaku. Może dostrzegą, zanim zabiorą się za jedzenie, klapę w podłodze. Może dodadzą dwa do dwóch. A może po prostu los będzie im sprzyjał. W końcu to poszukiwacze przygód i muszą mieć na coś takiego szansę. A może ciekawszym będzie to, kiedy adrenalina wypłucze im truciznę z żył, kiedy znajdą się na dole pod podłogą i staną w oko w oko z potwornością tam ukrytą. I wówczas będą mieli, będą mieli szansę zawalczyć o życie już bezpośrednio w starciu z potworem. I to tyle motywów wszelakich na dziś. Krótkich e, przerywników, wtrętów, dziwacznych spotkań. Jeśli chcecie więcej albo czegoś innego, dajcie znać w komentarzach. Lajkujcie i szerujcie audycję Stacji R P G. Z góry bardzo dziękuję. Do następnego usłyszenia. Cześć!